Witam Was wszystkich serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek Fa f Kulce. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Krajobraz po Brexicie. Zapraszam Was serdecznie. Zanim jednak zacznę, zacznę rozmawiać o, o Brexicie, chciałbym Wam powiedzieć, ponieważ wielu was, z Was się pyta, dlaczego, co się działo, że nie było mnie tak długo na YouTubie, słuchajcie, a więc e, musiałem zająć się sobą, jak wiecie, e, i muszę Wam się przyznać, że pracuję. <laughs> E, pracuję e, od niedawna, to prawda, dopiero od e, tam chyba dziesięciu dni, ale w każdym razie zacząłem pracę. E, pracuję dla Amazon <clears throat> na warehouse'ie e, i muszę Wam powiedzieć, że no, bardzo się cieszę. Dość ciężko było dla mnie znaleźć znowu pracę, dlatego że miałem dość długą przerwę w takiej, w takim, w takiej pracy jak legalnej, że tak powiem, więc gdzie nie wysyłałem jak gdyby swojego C V, to zawsze był problem, zawsze się mnie pytano, a dlaczego miałem taką długą przerwę. No i nie, jakoś pracodawcy jednak no, nie chcieli, nie chcieli mi, nie chcieli mnie zatrudnić. Tym razem jednak okazało się, że Amazon szukał ludzi, e, złożyłem swoją aplikację, no i pracuję tam. E, jeżeli chcecie wiedzieć, ile zarabiam, to nie jest żadna tajemnica, to Wam mogę powiedzieć, zarabiam dwanaście dziesięć na godzinę. E, praca jest osiem godzin, pracuję na nocki, więc e, to się u mnie działo, to się u mnie dzieje, tak to jest. Także chciałem wam, chciałem Was poinformować jedynie o tym, że są zmiany w moim życiu, o tyle pozytywne, no chodzę zmęczony, ale przynajmniej tracę wa- wagę, słuchajcie, bo już naprawdę zacząłem tyć, więc tracę teraz trochę wagę, no i trochę przybieram jak gdyby mięśni. <laughs> No dobrze. A więc moi drodzy, czym jest Brexit? Czym był Brexit, każdy wie, więc o tym nie musimy mówić. Ci z Was, którzy śledzą mój kanał, dwa moje odcinki były poświęcone już Brexitowi. Było to parę miesięcy temu, jednak wtedy już mówiłem, że no ciężko powiedzieć jest coś o Brexicie z tego względu, że jakby nie było, była pandemia, no i Wszystko stało na gł-, stanęło na głowie, więc ciężko było jak gdyby powiedzieć, jaki, jaki wpływ miał Brexit na wydarzenia w Anglii. Jednak teraz, jak już troszeczkę, jak gdyby pandemia już nie to może, że odchodzi, ale już się troszeczkę wszystko bardziej uspokaja, więc mm, widać, dzieją się rzeczy, które dla wielu, wielu ludzi właśnie jak gdyby kojarzy je z Brexitem. Przyjrzyjmy się więc może temu, co się dzieje. A więc słuchajcie, to już w ogóle od paru miesięcy zaczęły się głosy, że firmy będą musiały zmniejszać produkcję, sklepy będą z, jak gdyby skracać dzień pracy, godziny otwarcia, bądź nawet zamykać placówki, ze względu na to, że brakuje pracowników. Słuchajcie, czyli nie, że finansowy problem, cokolwiek, tylko dlatego, że pracodawcy twierdzili, że będzie pracować, będzie brakować rąk do pracy. Więc na początku, jak gdyby, bo już jak gdyby ta pandemia pokazała, że brakuje, brakuje w N H S-ie, czyli w Państwowej Służbie Zdrowia, że pracuje, brakuje pracowników, brakuje, brakuje, brakuje pielęgniarek, lekarzy i o tym było wiadomo. Jednak co się okazało? Zaczęły się braki, parę miesięcy temu zaczęły się braki i na przykład w sklepach na półkach nie było towarów. Co się okazało? Chodziło o to, że nie było komu tych towarów układać, ponieważ brakowało pracowników, niektórzy byli, nie mogli pracować, ponieważ byli, byli na kwarantannie, ale chodziło ogólnie o to, że firmy mają zbyt mało pracowników. I teraz jest wielka debata tutaj w Anglii i co się okazało? Okazuje. Jakieś dwa tygodnie temu zaczęły się problemy z paliwem. Nie można było kupić paliwa na stacjach, na wielu stacjach w Londynie, poza Londynem. Słuchajcie, i okazało się, że brakuje kierowców do rozłożenia, rozwożenia paliwa. Okazuje się, że brakuje co najmniej tam pięć tysięcy kierowców, żeby tylko załatać teraz tą dziurę. Już teraz mówi się, że ogólnie brakuje nie tylko właśnie kierowców tirów, ale będzie brakować na przykład kierowców podczas zimy do odśnieżania.
Wielu, wiele firm brakuje kierowców, żeby właśnie dostawy robić. Brakuje wa- kierowców vanów. Do tego jest problem z budowlańcami. Brakuje, brakuje budowlańców i dodatkowo, słuchajcie, brakuje tak samo na przykład właśnie na warehouse'ach, czyli na magazynach i na produkcjach, tak samo brakuje rąk do pracy. Słuchajcie, jeżeli teraz na przykład przesz-, przeszlibyście się główną ulicą, to restauracje, część z nich jest zamknięta, dlatego że brakuje właśnie ludzi do pracy. Brakuje, brakuje właśnie staffu do, do, do zapełnienia tego. Słuchajcie, i teraz tak, no z jednej, tak jak mówi się, że jest to problem z Brexitem, oczywiście dlatego, że nie ma, nie ma pracowników, ale prawda jest też taka, że jak gdyby no, jest to oczywiście wina Anglików, ponieważ od wielu lat jak gdyby oni już wiedzieli, że będzie Brexit czy nie będzie, a nawet jeżeli nie, nie wiedzieli, wcześniej już wiedzieli, że na przykład te, powiedzmy w służbie zdrowia brakuje lekarzy, brakuje pielęgniarek. O ile na przykład jeżeli chodzi o kierowców, to można to załatać i powiedzmy za rok czasu można już tam te pięć czy dziesięć tysięcy kierowców yy, można nauczyć ich yy, jazdy yy, tirami. O tyle na przykład lekarz potrzebuje co najmniej sześciu lat i wzwyż, żeby się, żeby zostać lekarzem. Jeżeli chodzi o, o pielęgniarki, no jest to krótszy okres, okres, ale również jest to jakiś tam okres. E, także chodzi o to, że to już nie chodzi o to, że Brexit, tylko oni już wiedzieli wcześniej, wiedzieli, że będą takie kłopoty, jednak no jak to bywa, to jest takie zwalanie tutaj, jak zawsze jedni zwalają na drugich. Co ciekawe, na przykład Boris Johnson, czyli premier Wielkiej Brytanii, ostatnio się wypowiadał, że ta cała sytuacja to ogólnie to właśnie dobrze, że to wiadomo, że tak będzie, że tak się stanie, że tak się stało i, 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 i że nie ma się czym martwić, że wszystko będzie w porządku, że może tam do, do, do końca roku jakieś tam jeszcze problemy będą, ale że On to wszystko załatwi. Nie powiedział w jaki sposób, ale no, jak gdyby ma, ma duży, jest, jest bardzo zaangażowany w to, co robi. W każdym bądź razie, no jeżeli chodzi teraz o, o, o te, o braki w paliwach na przykład, czy w dostawach do sklepów, to zostało to załatwione w ten sposób, że wojsko zostało zatrudnione do dostarczania produktów, także na razie jak gdyby tą dziurę chwilowo zalepiono, prawda? Ale moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że o ile no, można powiedzieć, że to jest tam zła sytuacja dla, dla Anglii w jakiś sposób, ale no oni sobie z tym poradzą. Ale powiem wam, że co ciekawe, yy, dobrze to wpłynęło na zarobki, bo powiem wam, że widziałem ogłoszenia na przykład na yy, pracowników sezonowych do zbiorów i dwadzieścia funtów na godzinę czy dwadzieścia pięć widziałem na przykład, że oferowano za pracę przy zbiorach. Na budowie tak samo zarobki wzrosły. Na przykład teraz pomocnik najmniej to jest sto funtów zarabia. Ogólnie sto dwadzieścia, sto trzydzieści. Tak samo na przykład, nam, tak jak mówiłem, ja na przykład teraz pracuję na tym magazynie, to dwanaście trzynaście funtów na godzinę nie ma żadnego problemu, żeby zarabiać, nie? Także można dniówkę tam, w zależności ile godzin kto pracuje, czy tam od stu do stu pięćdziesięciu funtów można, można, można zarobić dziennie, prawda? Także z tego względu na przykład wielu, nie, i to mówię, to ja tylko dałem takie przykłady tych, tych zarobków, ale w różnych innych, powiedzmy, dziedzinach, w różnych innych zawodach te stawki wzrosły. Także widać, że jest coś lepiej. Słuchajcie, no cóż, jeżeli chodzi o Brexit, no muszę wam powiedzieć, że ceny na przykład wzrosły bardzo, ale to też się jakoś tam dojdzie do jakiegoś tam, w końcu się wyrówna. Anglia, no zobaczymy, na pewno sobie jakoś poradzi, to nie ma, nie ma z tym problemu. Jak widać, no wiem, że tam Francuzi bardzo są wściekli na Anglików za to, że z Australijczykami się dogadali, także będą takie różne rzeczy. Jeżeli chodzi o cały krajobraz, tak jak mówię, po, po Brexicie, jak na razie ludzie nie mają, jak gdyby, nikt nie mówi jeszcze o tym, że o, to jest wina Brexitu, że są problemy. Na razie jest jeszcze wiara w to, że wszystko się wyrówna. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w następnym. Do usłyszenia, moi drodzy. Pa!